NYT, czy USA pokierują światem tak, by uniknąć klimatycznej katastrofy? New York Times, po szczycie klimatycznym, teraz czeka najtrudniejsze. Na szczycie klimatycznym nie brakowało znaczących deklaracji, ale najtrudniejsze dopiero nadchodzi. Przed Waszyngtonem test, czy będzie w stanie pokierować resztą świata tak, by zapobiec katastrofie, ocenia dziennik New York Times. W trakcie szczytu światowych przywódców zorganizowanego z inicjatywy USA Joe Biden ogłosił nowy cel dla Stanów Zjednoczonych – zmniejszyć emisję o 50-52% do 2030 rok. W porównaniu z poziomami z 2005 rok. Swoje cele podniosły również Japonia i Kanada. NYT ocenia, że na szczycie padły znaczące deklaracje. Teraz najtrudniejsza część, prawdziwym testem będzie to, czy Waszyngton będzie w stanie nakierować resztę świata na czystą energię na tyle szybko, by zapobiec katastrofie, stwierdza nowojorski dziennik. Podczas wirtualnego spotkania klimatycznego niektóre państwa, jak na przykład Australia, Indie, Indonezja, Meksyk i Rosja, nie ogłosiły nowych ograniczeń na ropę, gaz czy węgiel. Kilku przywódców uskarżało się natomiast, że prosi się ich o ambitne, zielone cele, mimo że ich kraje są relatywnie niewielkimi trucicielami. NYT podkreśla, że obecnie to Chiny, a nie Stany Zjednoczone, są największym światowym emitentem dwutlenku węgla. Władze CHRL nadal zwiększają emisje, argumentując, że ich industrializacja w państwie środka rozpoczęła się znacznie później niż na zachodzie. Chiny swój szczyt mają osiągnąć do 2030 roku. Za emisję w Chinach w dużej mierze odpowiada spalanie węgla, najbrudniejszego paliwa kopalnego. Kraj ten jest zdecydowanie największym konsumentem węgla na świecie i buduje nowe elektrownie węglowe w kraju i za granicą, odnotowuje NYT. Prezydent Chin Xi Jinping zapowiedział jednak na szczycie, że jego państwo znacząco ograniczy projekty węglowe w najbliższych latach i zrezygnuje z tego surowca po 2025 roku. Równolegle do szczytu, podczas rozmowy z think tankiem Council on Foreign Relations, szef MSZ Chin Wang Yi ostrzegł jednak, że współpraca z USA w zakresie klimatu zależeć będzie od reakcji Stanów Zjednoczonych na politykę Pekinu wobec Hongkongu, Tajwanu oraz Xinjiangu. John Kerry, specjalny wysłannik Białego Domu do spraw klimatycznych, pozostaje optymistą w kwestii dogadania się z Pekinem w sprawie polityki klimatycznej i przewiduje, że niedługo władze CHRL zobowiążą się do ambitniejszych celów. Takiej nadziei nie podzielają natomiast republikanie, polityczni przeciwnicy Bidena. Ich zdaniem Waszyngton powinien wywierać na Pekin większą presję.